Hejka, witam wszystkich w kolejnym odcinku z Minecrafta, w serii, w której uczymy mojego tatę, jak grać.
Hejka.
I w dzisiejszym odcinku wybierzemy się do Netheru, ponieważ przydałoby się wreszcie poszukać jakiegoś netherytu,
Co to jest?
bo po prostu tak, to jest taki materiał, który jest mocniejszy niż diamenty.
Ale popatrzcie za mną, co tam jest, jaki piękny dom. Super,
Dobra, już tata się nie chwal.
jak ktoś ten, to mój oczywiście. Jak ktoś nie widział,
Denerwujesz mnie, już mnie nie denerwuj, no.
<laughs> jak ktoś nie widział, jak jest w środku, to zapraszam do poprzedniego filmu. Znaczy wcześniej chyba ze dwa odcinki.
Weź sobie jakąś złotą część zbroi zrób.
Co?
Jakąś część zbroi złotą. Do Netheru.
Masz tutaj, o.
To se weź ten hełm, ale potem masz oddać.
A, czekaj, pójdę zobaczyć do siebie, czy czasami czegoś nie mam.
Dobra już, bo nie ma czasu, no weź se ten.
No jak nie ma czasu? To czekaj, gdzie idziemy w ogóle?
No weź se tamto. Do Netheru.
I po co tam pójdziemy?
Po netheryt.
Jak to mogę wziąć? Jak go sieknę tutaj mieczem, to mi to się weźmie?
Nie, prawym.
Prawym? Nie da rady.
Tak, na hełm. Prawym na hełm.
Mówię, że nie da rady. O jest, wziąłem. I co teraz?
No i se go załóż. No załóż se go i chodź.
Na łeb zakładam.
Tak.
Ale co to mamy wziąć?
Tak, i chodź.
Znaczy, co to mamy uzbierać?
Kilof sobie weź, zbieramy nedery. Ja ci pokażę, jak to wygląda.
Gdzie to idziemy? Nie do jaskini, tylko do tego? Do tego piekiełka?
Tak, do netheru idziemy.
Kilof? Jeden jak.
No to dobra, chodź.
Nie wiem, czy nie kiepski.
Dobra, no jak nie wiesz. No, co tutaj się wydarzyło przy tym wejściu tu?
Cóż to? To.
Się wejść nie da.
Porozwalały jakieś sierściuchy wstrętne.
No to chyba ja akurat porozwalałem.
No to właśnie.
Ja go chciałem trochę poprzenosić.
No i wchodzimy do piekiełka, my zapraszamy do subskrybowania naszego kanału, jednego i drugiego.
Lamy głupie tu są.
O, to mówiłem, że tu są lamy. Co, gdzie żeś ich? Trzeba by ich wypchać, bo one czasami na nich siadnę i głowę sobie rozbiję.
Dobra, tak. To po co siadasz?
No i tak niechcący.
No, jak można niechcący siadać?
No i jesteśmy w tym brzydkim piekiełku jakimś. Nie wiadomo, co tutaj, gdzie iść. Mi tu akurat nie podoba. I gdzie tutaj się kopie w ogóle, żeby znaleźć ten to, żeby to zbroję zrobić?
Trzeba zejść, trzeba nisko zejść.
A co tam pływa w tej lawie jakieś sierściu?
No są takie sierściuchy.
No możemy o tego tutaj kopać?
Tak.
No co ty, serio? Jak, czym ty to kopiesz? Kilofem?
Tak.
A już tutaj nie ma nic. A tutaj można jakieś znaleźć minerały? O, już lawa.
O.
<laughs> No i co?
To do dupy, to wracałem, trzeba w innym miejscu zacząć kopać.
No, co to znaczy do dół? Brzydko tak mówię.
No. Proszę cię, no.
Proszę cię.
Czekaj, bo trzeba jakoś tak przemyśleć.
Jak
Gdzie tutaj może nie być lawy?
tu można przemyśleć?
A.
To trzeba iść tam na dół i tam na dole kopać chyba, nie? I wkurza mnie to chodzenie.
No tak chyba trzeba.
Nie wziąłem sobie tych butów zaklętych.
Dobra, chodź, chodź.
Miałem. A gdzie żeś poszedł? Na górę?
No na górę, tutaj obok naszej tej.
Ty za szybko to chodzisz, mnie to denerwuje.
No nie za szybko, tylko ty się wleczesz i jakoś tak normalnie to robisz wszystko. No patrz, ile czasu ty wychodzisz pod górkę.
No bo nie da rady było wyjść. Wkurza mnie to chodzenie po tych duszach.
No jak, ja jakoś wyszedłem.
Nie musimy o tam na dół, jak da radę tam zejść gdzieś?
Czekaj, o tutaj może gdzieś będzie się dało.
Nie da się. Nie idźmy daleko. Ja tu nie lubię chodzić.
Nie idziemy daleko. O, tu sobie idziemy.
Co to robisz? Co? Da radę tu zejść? To jakoś lata w powietrzu. Nie wiadomo, gdzie to kopać.
O, jest nederyt. Patrz, jak to wygląda, chodź.
No jak idzie? Ja się boję tutaj.
Myślę, to nie jest do końca nederyt.
O to?
O takie, co, o to. I to się niszczy.
O to, o to?
Tak, o to.
No i?
Z tego wypada coś takiego jak...
Dyplom z archeologii dostałeś.
A nie, to nie jest to. Pomyliłem rzeczy.
No.
Kurde, czekaj, ja muszę research zrobić. Bo nederyt jest jeszcze niżej.
No.
Czekaj, to ja tutaj sprawdzam.
Gdzie niżej?
Nie, no to to jest chyba to. Tak? Patrz mi to. Tak, to jest to, to trzeba kopać.
Jest ciemno.
To zaświecaj, to takie coś trzeba kopać właśnie.
Co ty to robisz?
Co ty to robisz?
No kopię!
Jak?
Szybko, bo diamentowym kilofem z wydajnością 2.
Złoto tu jest. Ja pierdzielę, ja też bym takie chciał wydajnie.
<gasps> Lawa!
O, i płynie tu lawa i już nakopał. A ja nie mogę iść tutaj gdzieś w dół? Kopać?
To idź, idź, tylko sobie uważaj.
Na co? Na lawę?
No wszystko.
A dlaczego ty tu idziesz? A mi się kilof zaraz skończy.
To ja boki rozkopię.
Ale żem narobił. Ja miałem diamentowy? Nie, co to mam za kilo?
Dlaczego? No to ja ci powiedziałem, weź sobie kilo.
Żelazny kilo.
Co ja powiedziałem? Żebyś co zrobił? Żebyś co wziął z domu?
A łopatą nie mogę?
Nie. Wracaj się po kilo.
Proszę cię.
No co ja ci zrobię, no? Jak taki jesteś.
No jak tu się wrócę? Się boję.
A co powiedziałem? Żebyś co wziął, co przygotował?
Miecz.
Co? No to powiedziałem ci wprost, że kilo.
Suszarkę.
Denerwujesz ludzi. Mi też możesz przy okazji jakiś przynieść drugi.
A ja tutaj, kurde, nie trafię chyba.
Czego masz nie trafić?
Którędy to się szło?
Dobra, to ty tutaj kopaj, ja przyniosę, bo mnie denerwujesz.
No jak kopaj, kopaj. W którą stronę mi powiedz, to ja pójdę.
No chodź tu kop. Nie, bo ty sobie zrobisz krzywdę.
Ja se tutaj zrobię też krzywdę.
Wracaj tu.
A gdzie to było?
Tu! Za tobą. O tutaj, o.
A, bez sensu. Ja myślałem, że to miałem diamentowy, a to miałem żelazny.
No i to jak mogłeś tak pomyśleć?
No nie wiem, bo go jakoś tam ulepszałem i tak się świecił.
No, proszę cię.
Za chwilę mi się skończy. Proszę.
Denerwujesz ludzi normalnie, nic nie słuchasz.
A to takie świecące, to co to jest? Lawowate?
To jest magma.
Tak się... No i? To też parzy?
Tak.
To bez sensu. O, tu pełno tej magmy jest. No i co? Mam to rozwalać?
No to co ja ci zrobię? No nie wiem, no możesz porozwalać.
O, już mi się skończył kit. I już po...
No ja pierdzielę. No to jak ty to mogłeś tak zrobić? Ja jedną rzecz od ciebie oczekiwałem. Jedną.
Mam <laughs> kamienną siekierę, żelazną łopatę, diamentową, miecz mam.
Gdzie ty masz ten diamentowy kilof?
No nie mam właśnie, myślałem, że mam. A w domu chyba nie mam.
Wiesz co mam ci zrobić?
To zrób jakiś tam diamentowy, czy jaki, czy żelazny, czy żelazny to z 5. Ja się już tutaj boję być sam.
Noż kurde, zrobiłem guziki zamiast patyków.
O, nie wiem, gdzie jestem. Chcę to zaznaczyć jakoś, bo ja się tutaj zgubię. Posadzę tu rośliny. Strasznie tutaj jest.
A strasznie.
A nie? Trzeba było zejść tam jeszcze niżej może.
No nie.
Takie kości.
To będzie schodzić.
Ja bym tam zszedł, ale się boję. Lawa tam jest.
No dobra, dobra, no się uspokój.
Lawa. Kurde. Ciekawe, jakby zejść. Cicho!
Co?
Myślałem, że ten taki... O! Drze coś. Strasznie. Mieczykiem? No idziesz?
No idę, idę, no. Jeszcze ci ulepszyłem ten kilof.
Bo się boję. Mieczem też można.
No ale to ci się miecz niszczy i nic nie wypada przecież z tego, no pomyśl.
Co to znaczy, że nie wypada?
Ech, nic nie masz.
Jakbym się kopał do góry, to nie wyszedłbym do tego? O, szkielet. Chowam się, chowam.
Do czego?
Nie wyszedłbym do naszego światu normalnego?
Nie.
Czego?
Na górze jest taka, w którymś momencie taki po prostu sufit z takiego bloku, którego się nie da zniszczyć.
Szkielet. No i?
Masz.
Diamentowy kilof.
No i co? A to co to jest takie świecące? Co to jest?
No.
Terowy kwarc. Nie trzeba nam kwarcu jakiś?
Jak chcesz, to możesz zbierać, ale nie jest jakiś super potrzebny do nie wiadomo czego.
O, już lawa. A tutaj to zginiemy za chwilę. Lawa nas. Nie ma już.
O, co to jest?
To.
Czernit.
Złoto.
Nic ciekawego.
Nic tu nie ma.
No jesteśmy już na poziomie... O, teraz dopiero jesteśmy na poziomie, na którym ten nederyt będzie występował.
A tak.
Tak w większej ilości.
Tu jest jakieś czarne.
To jest ten czernit cały.
I ciemno tutaj. Okay. E, F się bierze ten. Gdzie żeś poszedł? Jest jakiś piasek.
Żwir.
No i nie ma nic.
To kopać trzeba, no.
Kwarc. To co to jest? Takie czarne. Nie mogę tego rozwalić. Koniec tej?
Kuro.
Taki biało-czarne coś.
No, to jest bedrock.
To co to jest?
Skała macierzysta, nie można tego zniszczyć. Koniec mapy po prostu.
Mhm. No proszę cię. Jak ja teraz stąd wyjdę?
Normalnie.
No nie ma nic.
Bo on się rzadko pojawia, ten. A, chyba nam to nie wyjdzie. Jeden się udało tylko znaleźć. Dobra, mi się kilof zaraz zniszczy, a nie chcę go niszczyć całkowicie, tylko go naprawić.
Dobra, nic nie ma chyba więcej. Trzeba wracać.
No i nie będzie wyprawy do endu?
To no i... Znaczy, no można iść do tego endu, tylko wolałem w nederytowej zbroi, żeby się czuć pewniej.
To jak nic nie znajdziemy, to bez sensu.
Dobra, chodź, wracamy na górę.
Gdzie?
No na górę!
<laughs> Ja, gdzie ja jestem, ludzie?
No gdzie ty żeś polos?
Ja pierdzielę. Teraz ja stąd nie wyjdę. O, jestem. Czekaj. Tu. O. To bani ten kilof.
Za szybko ci się to niszczy.
Czekaj, podkopię.
Już to podsadzę, bo jakbyś się podkopywał, to byś kopał pod sobą.
To mówiłem, że się podsadzę, nie? Nie mówiłem tak?
Powiedziałeś, że się podkopiesz. Chodź. Bo podkopujesz to ty jak na razie tylko nasze morale.
Oj. No. Straszna muzyka tutaj jest. Już się boję. O, jakie dudnienie.
Chodź, chodź, nie narzekaj. Wychodzisz?
Nie. Zostaję tutaj czerwono, podoba mi się.
No to dobra. Możemy iść na taki układ, ja sobie twój dom przerobię na magazyn.
Mhm. No i gdzie idziemy? Wracamy całkowicie?
No tutaj nic nie ma ciekawego na razie.
No i gdzie poszłeś?
No w stronę portalu.
Ja nie wiem, gdzie tu jest strona portalu.
Widzisz mnie?
Łazi się potem tak, że
Chodź, chodź.
koło tego portalu może kopmy. Jeszcze spróbujmy.
No nie no, bo tam jest lawa pod nami.
Skąd wiesz?
Bo tam przecież kawałek dalej przed chwilą próbowałem kopać. Patrz, trawa zaczyna tu rosnąć.
No co robisz? A tu się z tyłu szło i...
Widzisz? Trawa.
No i fotki. O!
No.
Słychać było tego.
Chodź.
Wychodzimy już?
No.
Jo, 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 jo.
A, to do bani.
Czemu do bani?
No nic żeśmy nie znaleźli ciekawego.
Nie no, jeden nederyt znaleźliśmy.
No to co ten jeden nederyt nam da?
Nie wiem, ale potrzebne jest...
Nic.
W sensie, bo to nie jest dokładnie nederyt, tylko to jest jakieś takie dziwne coś. I to trzeba będzie potem wymieszać ze złotem, żeby stworzyć jedną sztabkę nederytu.
O.
No to co żebym powiedział. Tylko nie wiem, jak to się ten...
Pojechać gdzieś ten pająk. Gdzie żeś tutaj poszedł? Do tego domu.
No tu jestem, o.
No to co, kończymy dziś na dzisiaj?
Co? Czekaj, bo ja jeszcze tutaj próbuję wykminić, co z tym zrobić, jak to, co to się robi z tym czymś. O, przepala się to i z tego wychodzi... Tak, jeden odłamek nederytu. A potrzebne są 4 i 4 sztabki złota, żeby zrobić jedną sztabkę nederytu.
Ja pierdzielę, to całe to piekło tam trzeba będzie przekopać chyba.
No.
No i
Ale są chyba jakieś łatwiejsze sposoby, jak to zdobyć, mi się wydaje.
to ja nie wiem.
Nie wiem, czy w takich śmiesznych twierdzach piglinów nie ma tego.
Pająk gdzieś tu łazi.
To co ja ci zrobię?
Ciebie gdzieś tam na górze pewnie co siedzą stwory.
Pewnie tak.
To dobra.
No jest tu.
Tu byś jakoś to wyrównał.
Co wyrównał?
To co robimy? Kończymy.
No czekaj, czekaj, bo sobie tutaj ten dach oświetlę. W sensie ten.
Tak. Golem chodzi.
Dobra.
A tutaj zrobiłem u tych.
Co zrobiłeś już?
Co tu za dziura znowu? Kurde, równałem tu i znowu jest jakaś dziura. Kotki takie, znaczy z ziemi, żeby takie nie było rozwalone, tylko
Jakie kotki z ziemi?
Chody!
Czego tutaj nie ma tych drewnianych tych?
Bo wywaliłem właśnie. Kwiatki tam chciałem posadzić.
Jakie schody? A po co żeś to tak zrobił już?
No, <laughs> tego. Żeby było ładnie. Kwiatki tam posadzę na całej długości. Tutaj na każdym będzie tak kolorowo ładnie.
No dobra, jak co chcesz.
No jak chcę.
Nie wiem. Nie wiem po co, ale jak chcesz.
O. Niebieski kwiatek. To nie ma miejsca. O ja pierdzielę. Co mam teraz zrobić z tym nethera coś tam? Można to tutaj stawiać?
Netherrackiem. Ale po co jest brzydkie, schowaj sobie to gdzieś do skrzynki.
Chowaj se do skrzynki, po co?
Masz te kwiatki tu.
No. Nie ma miejsca.
No to wyrzuć coś, no jakąś głupotę.
Nie mam, a nasiona pszenicy chyba.
No to wyrzuć je, bo one są niepotrzebne, mamy tego w cholerę.
Mogę tu posadzić?
No nie wiem.
No kurde. Wziąłem te kwiatki.
Wziąłeś chyba. No takie bez sensu kolory robisz. Mogłeś tej całą tą linię zrobić taką czerwono, żółto, czerwoną i tak dalej. A potem następną robić w innym kolorze.
Ja pierdzie. Zombie temu. O, pająk tu przyszedł i golem go załatwił. To do...
Dobra, będziemy chyba kończyć w takim razie w tym odcinku. Dziękujemy wam za oglądanie i zachęcamy do zostawienia łapki w górę, komentarza albo subskrypcji i ewentualnie napisania, w jaki sposób możemy zdobyć ten nederyt. I zapraszamy do innych odcinków. Hej, hej!
Ej. Aj Boże.